Pierwsze podium Oscara Piastriego, Red Bull mistrzem konstruktorów i Sergio Perez klaunem tego sezonu. Zapraszam Was do oglądania. Zaczniemy sobie od podium, na którym znalazły się dwa McLareny oraz Max Verstappen, który wygrał przewagą prawie dwudziestu sekund, czyli w sumie spełnił swój plan co do tego, jak mówił, że wyobraża sobie Grand Prix w Japonii w wywiadzie. Czyli że no dwadzieścia sekund to jest cel, który chciałby mieć, nazwijmy to, jeśli chodzi o przewagę na mecie. Oscar Piastri startował z drugiego miejsca, jednakże dojechał trzeci, musiał ustąpić tutaj koledze z zespołu, który był znacznie szybszy i wyprzedził go bez problemu dwa razy. Już na starcie, kiedy to Lando Norris ruszył w przepięknym stylu i drugi raz, kiedy po pitach Lando znalazł się za Oscarem, ale dzięki temu, że miał lepsze tempo, to bez problemu go wyprzedził, chociaż wcześniej na radio się trochę dopraszał, czy może, czy może to zrobić, no ale koniec końców po prostu to zrobił, bo miał miejsce i tempo, aby takiego manewru dokonać. Było to również pierwsze podium dla Oscara Piastriego, który, jak już mówiliśmy sobie wcześniej, pełen spokój, pełen profesjonalizm. Podium dla niego to jest jeszcze mało, ten chłopak ma znacznie wyższe ambicje i to widać w jego reakcjach na to osiągnięcie. Także naprawdę czekamy jeszcze, aż Piastri jeszcze bardziej się rozkręci i tak jak też mówił w wywiadach, jak na razie jego największym problemem jest tempo wyścigowe, bo jeśli chodzi o to, jak jest szybki, to jest szybki podobnie jak Lando, tylko on tego tempa nie potrafi utrzymać przez cały wyścig. Drugi kierowca Red Bulla to totalne X D w tym sezonie, a szczególnie w tym wyścigu. Już na starcie przyczynił się do tego, że wypchnął trochę Lewisa Hamiltona z toru, ale tutaj nie kładziemy pełnej winy na Pereza, no bo między Pereza a Leclerca wcisnął się Carlos Sainz, który właśnie sprawił, że Perez tego Hamiltona lekko z toru wypchnął, ale to jest nic. Zakręt później dosłownie Perez zrobił to samo, wypychając Hamiltona poza toru, tylko wtedy już nikt go z boku nie przyciskał, czyli zrobił to z własnej winy. Dodatkowo Perez wtedy uszkodził przednie skrzydło, musiał zjechać do pitu, zjechał do pitu źle, za to dostał karę. Namieszał strasznie Sergio, po czym wyjechał i jak przebijał się przez stawkę, miejsce po miejscu zyskiwał, stwierdził, że zrobi niesamowitą dive bombę Magnussenowi i ta dive bomba skończyła się dosłownie odstrzeleniem Magnussena, ponieważ on Duńczyka obrócił, czym samym popsuł trochę Magnussenowi wyścig i zbłaźnił się po raz kolejny w tym wyścigu. Znów zjechał do pitu, tam małe problemy. Generalnie Red Bull już stwierdził, że tego Pereza weźmy z powrotem, już niech nie wyjeżdża, niech się dalej nie kompromituje. Też Perez w sumie mówił, że ten bolid sobie po prostu nie radzi. No nic dziwnego, żeby po takich uszkodzeniach dalej jeździł tak samo jak na początku wyścigu. Ale co ciekawe, Red Bull wypuścił go drugi raz na tor tylko po to, żeby odbębnił karę, którą dostał za incydent z Magnussenem, żeby ona się nie przeniosła na następny wyścig w Katarze. W ten weekend Red Bull zapewnił sobie mistrzostwo konstruktorów, także to było coś pewnego od początku tego sezonu niemalże. Po pierwszych paru wyścigach już było niemalże pewne, że Red Bull to mistrzostwo zdobędzie, no i tak naprawdę przypieczętował to tym wyścigiem, mimo tego, że Sergio swojej cegiełki tutaj nie dołożył. Dalej przechodzimy do Ferrari, który miało za sobą po prostu moim zdaniem stabilny weekend. Tym razem Leclerc był przed Carlosem Sainzem, Leclerc skończył czwarty, Carlos skończył szósty. Nic więcej w sumie bez większych historii, jeśli chodzi o Ferrari. Stabilny weekend, od to. Znacznie ciekawiej było w Mercedesie, które skończyły na miejscach pięć i siedem, z przodu był Lewis Hamilton i Hamilton tym razem w kwalifikacjach okazał się od George'a Russella lepszy.
Wreszcie poprawił trochę swoje kwalifikacje, aczkolwiek to wciąż chyba nie jest ten poziom, którego Brytyjczyk by oczekiwał, ale taki obrót wydarzeń sprawił nam, że mieliśmy kilka ciekawych sytuacji z tymi panami na torze. George Russell jechał generalnie bardzo dobrym tempem przez większość wyścigu, trzymając się dość blisko Hamiltona i nawet próbował go wyprzedzić. I to skutecznie, dwukrotnie udało mu się skutecznie Hamiltona wyprzedzić, aczkolwiek Hamilton bardzo szybko pozycję odzyskał, gdzie za drugim razem pojechał z Russellem bardzo ostro. No i w sumie trochę nic dziwnego, no bo jak już walczą o pozycję, no to walczą o pozycję. I najzabawniejsze było to, że Russell najpierw atakuje Hamiltona, wyprzedzając go, a kiedy Hamilton mu się odpłaca i zdobywa pozycję z powrotem, w trochę ostrzejszy sposób, to Russell się na radiu zapytał: halo, z kim my w ogóle walczymy, ze sobą czy z innymi kierowcami? No nie wiem, no to Russell zaczął wyprzedzać Hamiltona, zużywa na tym swoje opony i skoro on podejmuje manewr na Lewisie i Lewis później musi go wyprzedzać znowu, to obaj tak naprawdę tracą czas na taką walkę i oddalają się od reszty. Także Russell zaczął, jak czuł się, że jest szybszy, no to wiadomo, jak to w zespołach zazwyczaj jest, mógł poinformować, mógł spróbować go puścić. Klasyczne team orders, które bardzo często dochodzą do skutku i w Mercedesie również do skutku dochodziły, czy to z Russellem, czy to z Bottasem. Ostatecznie Russell też skończył bardziej z tyłu, bo liczył trochę na safety car ze strategią na jeden pit stop, która nie okazała się najlepsza. Carlos Sainz skutecznie go wyprzedził pod koniec wyścigu, no i w ten sposób Russell skończył siódmy, a Hamilton piąty. Ale to nie koniec sprzeczek wewnątrzzespołowych. Jeszcze jedną sprzeczkę pod sam koniec wyścigu mieliśmy w Alpine, gdzie Esteban Ocon puścił Gasly'ego, ponieważ ten był szybszy, został o to poproszony na radiu i zostało mu zapewnione, że jeżeli Gasly nie wyprzedzi Alonso, którego chciał gonić, no to Gasly mu tą pozycję odda. Też klasyczna sytuacja, jak to w przypadku większości Team Orders. Jednak fakt jest taki, że Gasly był około dwie sekundy na okrążeniu szybszy od Ocona, co jest dość znaczącą różnicą i prawdopodobnie tak czy siak sam by go wyprzedził. Jednakże Esteban Ocon dostał informację od zespołu, że Gasly mu tą pozycję odda. Problem jest taki, że Gasly takiej informacji nie otrzymał. Gasly otrzymał informację, że Esteban cię puści, możesz gonić Fernando. Idąc chronologicznie, Ocon został poproszony, aby puścił Gasly'ego, by ten gonił Alonso. Tak jak już mówiłem, Ocon miał obiecane, że dostanie pozycję z powrotem. Pierre'owi się to nie udaje, więc Pierre zostaje poproszony o zwrot pozycji. Ale Pierre się oburza, ponieważ on tej informacji, jak już mówiłem, nie dostał, że będzie miał mu tą pozycję oddać. No i się oburza trochę słusznie, no bo był znacznie szybszy. Właśnie podaje tutaj argumenty, że halo, przecież ja jestem szybszy i tak bym go wyprzedził, to jest w ogóle chore. No i się tak kłócił z inżynierem przez około całe okrążenie. No ale koniec końców Pierre tą pozycję oddał, ale był tym faktem bardzo niezadowolony. Esteban był bardzo zaskoczony tą sytuacją, no ponieważ dla niego normalnym jest, że jak dajesz swojemu koledze z zespołu pozycję, żeby ten mógł gonić stawkę, no to jeżeli mu się nie uda, no to tą pozycję ci oddaje. Pierre zaczynał wyżej po kwalifikacjach, a także był szybszy w tym wyścigu, no aczkolwiek koniec końców Gasly skończył za Oconem przez Team Orders, a raczej oddanie pozycji, którą wcześniej otrzymał, także skutek Team Orders.
No i cóż, Gasly jest niezadowolony, trochę, trochę można mu się, trochę można go zrozumieć, aczkolwiek przede wszystkim mieliśmy tutaj błąd komunikacyjny. Wystarczyłoby, gdyby Gasly mu podać informację, że jak Ci się nie uda wyprzedzić Fernando, będziesz musiał Oconowi oddać pozycję. I najwyżej wtedy mogliby się kłócić czy dogadywać na spokojnie, bez powiedzmy kłótni i wielkich emocji, że nie powinno tak być, bo na przykład Gasly jest od Ocona szybszy. I wtedy może udałoby się jakiś konsensus wypracować na radiu, a tak, mając okrążenie do końca, żeby oddać pozycję, no to tych emocji było znacznie więcej. Dodatkowo poznaliśmy parę kierowców na sezon dwa tysiące dwudziesty czwarty w Alpha Tauri i będzie to Yuki Tsunoda oraz Daniel Ricciardo, co oznacza, że Liam Lawson, który w każdym wyścigu jest lepszy od Yukiego Tsunody, od kiedy jeździ zamiast Ricciardo, został po prostu zostawiony na lodzie, bo Lawson ma zapewnione, że będzie miał miejsce w Formule jeden, ale dopiero od sezonu dwa tysiące dwudziestego piątego bodajże. W przyszłym sezonie niestety jeszcze nie pojeździ, a szkoda, bo Lawson jest zdecydowanie lepszy od Yukiego, co pokazał również w ten weekend, gdzie skończył pozycję nad Tsunodą i to w domowym wyścigu Japończyka. Strasznie mi szkoda Lawsona, ponieważ jest to świetny kierowca i w ostatnich czterech wyścigach zaprezentował się naprawdę z genialnej strony, a w ten sposób znów Red Bull zostawia swojego dobrego kierowcę na lodzie, ponieważ Ricciardo jest trochę lepszym jednak, nazwijmy to może nie tworem, jest lepszym produktem marketingowym, a Tsunoda, wiecie, koneksje z Hondą i tak dalej, wypada go zostawić. Straszna szkoda dla Lawsona, jedyna nadzieja, jaka mogłaby być, to Perez musiałby bardzo wkurzyć Red Bulla takimi występami jak w ten weekend do końca sezonu, żeby Red Bull stwierdził, ok, mamy Cię dość, spadaj, i wtedy albo dać promo od Ricciardo do Red Bulla, albo od razu z grubej rury wsadzić tam Lawsona. Co na dziewięćdziesiąt dziewięć procent się nie wydarzy, ale ja osobiście strasznie chciałbym taki scenariusz, bo byłby giga ciekawy. I to by było na tyle, jeśli chodzi o Grand Prix Japonii. Już pominiemy sobie te takie basicowe kwestie, takie jak to, że Sargeant znów się rozwalił i to nie raz, albo to, że Bottas nie ukończył wyścigu. Nie jest to wielce istotne dla całego sezonu. Także cóż, spotkamy się po kolejnym wyścigu, jeśli chodzi o F jeden, po Grand Prix Kataru. Do usłyszenia.